Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Polska walczy z alkoholem. Nowe zakazy wchodzą w życie. Trzaskowski chwali się sukcesem, mimo klęski. Sikorski kontra Szefernaker. Polska ośmieszona na całego. Miller miażdży Szłapkę. Dyplomatyczna wpadka RMF FM. KPO pod lupą. Pełczyńska-Nałęcz ujawnia skandaliczne wyniki. KO na prowadzeniu. Sondaż wstrząsa polską sceną polityczną. Kaczyński atakuje PAP. Trump źle przedstawiony. Żukowska miażdży Tuska. Premier ignoruje priorytety rządu. Senyszyn i Tyszkiewicz uderzają. Nowe partie atakują Sejm. Tusk broni PAP. Internauci w szoku. Masowe zatrucia w indonezyjskich szkołach. Rząd w ogniu krytyki. Korea Północna testuje drony bojowe. Sąsiedzi w panice. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Polska 2050 walczy z alkoholizmem. Nowe zakazy i kary. Polska 2050 szykuje projekt ustawy, który ma skuteczniej walczyć z alkoholizmem w Polsce. Posłowie zapowiadają zaostrzenie zakazu promocji alkoholu, w tym marketingu i programów lojalnościowych, oraz zwiększenie kar za łamanie przepisów. Wioleta Tomczak podkreśla, że celem jest bezpieczeństwo Polaków, niezależnie od działań samorządów. W Warszawie wprowadzony został pilotaż nocnej prohibicji w Śródmieściu i na Pradze Północ, jednak politycy uważają to za niewystarczające. W projekcie znajdą się też przepisy ograniczające alkohol w opakowaniach przypominających produkty dla dzieci, a także doprecyzowanie kwestii opakowań i promocji cenowych. Polska 2050 wychodzi naprzeciw oczekiwaniom społecznym, przygotowując własną wersję ustawy, która może uzupełniać rządowy projekt. Rozważany jest także zakaz sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych, choć szczegóły zostaną ujawnione w przyszłym tygodniu. Obecnie nocna prohibicja obowiązuje w około 180 gminach w Polsce, w niektórych miastach w całym obszarze, w innych tylko w centrach. Trzaskowski ogłasza sukces, mimo porażki. Rafał Trzaskowski ogłosił wideo sukces w sprawie nocnej prohibicji w Warszawie, choć w rzeczywistości jego projekt zakazu sprzedaży alkoholu w całym mieście został wycofany po sprzeciwie radnych Koalicji Obywatelskiej. Zamiast tego uchwalono ograniczenia tylko w Śródmieściu i na Pradze Północ. Prezydent twierdzi, że udało mu się przekonać radnych i działa krok po kroku, wsłuchując się w głos mieszkańców. Polityka to sztuka kompromisu, podkreśla Trzaskowski, choć wielu komentujących w sieci wyraża zupełnie odmienne zdanie. Fala krytyki pod jego nagraniem była ogromna. Użytkownicy i aktywiści wskazują, że brakowało konsultacji, a cała sytuacja wygląda jak śmiech przez łzy.
Wielu pisze, że prezydent został niejako zmuszony do wycofania projektu i że jego sukces to raczej symboliczny gest niż realne działanie. Krytycy podkreślają też, że ograniczenia wprowadzono tylko w dwóch dzielnicach, a Trzaskowski nie stawił się na sesji Rady Miasta, gdzie mógł bronić swojego projektu osobiście. Reakcje w mediach społecznościowych były bezlitosne. Użytkownicy pisali o kompromitacji, braku wpływu na własną partię i fikcyjnej sztuce kompromisu, w której to miastem rządzą inni, a prezydent tylko ogłasza, co mu pozwolą. Sikorski kontra Szefernaker. Kto naprawdę ośmiesza Polskę? Radosław Sikorski odpowiedział na krytykę ministra Pawła Szefernakera dotyczącą rządowych błędów w komunikacji. Szefernaker wskazywał, że ekipa Tuska ośmiesza polską dyplomację, psuje relacje z sojusznikami i rozsiewa dezinformacje, opisując rządowe działania jako używanie miotacza ognia w sprawach bezpieczeństwa. Sikorski ripostował, że ośmieszające jest podniecanie się notką z podziękowaniami za prezenty i pozdrowieniami dla pierwszej damy. Odpowiedź wicepremiera wywołała falę komentarzy, a krytycy przypomnieli jego własne wpadki, w tym słynne zdjęcia przed Białym Domem. Były szef MON Mariusz Błaszczak i były doradca prezydenta Andrzeja Dudy Stanisław Żaryn podkreślali, że Sikorski sam kompromituje Polskę, a obecna ekipa rządowa zmierza w dramatycznym kierunku. Poseł PiS Paweł Szrot dodał, że list prezydenta USA był raczej kurtuazyjny, a ekscytacja niektórych polityków przesadzona. Spór pokazuje, jak mocno dzielą się opinie w sprawie polskiej dyplomacji i kto naprawdę naraża wizerunek państwa na ośmieszenie. W sieci wrze użytkownicy komentują sarkastycznie, że Sikorski poucza innych, choć sam nie jest wolny od GAF, a Szefernaker krytykuje precyzyjnie każdy krok rządu. Debata ujawnia też napięcia między rządem a opozycją wizerunkowo i strategicznie, a widzowie mają okazję zobaczyć, że nawet doświadczony wicepremier może znaleźć się w ogniu krytyki. Miller daje Szłapce lekcję. Dyplomatyczna wpadka w RMF FM. Europoseł PiS Piotr Miller ostro skrytykował rzecznika rządu Adama Szłapkę za komentarz dotyczący słów prezydenta Donalda Trumpa, które zostały błędnie podane przez Polską Agencję Prasową. Szłapka w RMF FM stwierdził, że deklaracja Trumpa o pomocy Polsce po wojnie budzi niepokój i ważne są nie tylko słowa, ale też czyny sojuszników. Miller wskazał, że w pracy rzecznika rządu najważniejsza jest weryfikacja informacji przed komentarzem, bo w przeciwnym razie zamiast komunikatu mamy własną gafę. Europoseł podkreślił, że komentowanie wypowiedzi przywódców innych państw wymaga ostrożności, chłodnej analizy i świadomości, że rzecznik odpowiada nie tylko za siebie, lecz za wizerunek całego kraju. Polityczne emocje może pan próbować korygować, tak samo jak nieudane potyczki z językiem polskim. Skutków dyplomatycznych GAF tak łatwo pan już nie naprawi, napisał Miller na portalu X. Przypomniał też, że rola rzecznika nie polega na szybkim tweecie czy emocjonalnym komentarzu, lecz na reprezentowaniu interesów państwa i dbaniu o spójność komunikacji rządu. Wpadka Szłapki wywołała w sieci komentarze podkreślające, że nawet drobne błędy w dyplomacji mogą mieć poważne konsekwencje międzynarodowe, a szybka reakcja bez weryfikacji informacji jest ryzykowna. Lekcja Millera to przypomnienie, że komunikacja rządu to odpowiedzialność, a wpadki komentatorów mogą odbijać się na całym kraju, a nie tylko na ich wizerunku osobistym.
KPO pod lupą. Pełczyńska-Nałęcz ujawnia wyniki kontroli. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz przedstawiła raport z kontroli dotacji unijnych przyznanych przedsiębiorcom od 2021 roku, w tym w ramach Krajowego Planu Odbudowy, gdzie przeprowadzono 1159 kontroli. Współczynnik nieprawidłowości w KPO wyniósł zaledwie 0,005%. Przeprowadzono również 161 kontroli w branży HoReCa, wykryto 16 nieprawidłowości, rozwiązano 6 umów i anulowano dotacje o wartości prawie 3 milionów złotych. Wstępnej weryfikacji poddano 3206 projektów HoReCa, z czego do dalszej kontroli przekazano 1389, a pogłębione kontrole obejmowały 39 podmiotów, w 7 stwierdzono nieprawidłowości. Minister wskazała dwa główne rodzaje naruszeń. Nieodpowiednie zainwestowanie środków, czyli działanie niezgodne z planem biznesowym, tu przykład łódki, która jest, ale nie pływa, skutkuje radykalnymi konsekwencjami, oraz konflikt interesów, gdy dotacja nie powinna być przyznana, bo ekspert jest powiązany z beneficjentem, co może skutkować także sprawą w prokuraturze. Pełczyńska-Nałęcz podkreśliła, że kontrole KPO będą trwać wiele miesięcy po zakończeniu programu, nawet do połowy 2026 roku, obejmując również operatorów programu, w których wykryto pojedyncze przypadki poważnych podejrzeń konfliktu interesów, a konsekwencje finansowe mogą ponieść sami operatorzy. Minister zaznaczyła, że celem jest pełna weryfikacja zgodności projektów z podpisanymi umowami i zapewnienie, że środki unijne są wydawane zgodnie z zasadami, interesem państwa. KO na prowadzeniu. Sondaż pokazuje mocną zmianę w Polsce. Najnowszy sondaż United Surveys dla Wirtualnej Polski pokazuje, że na pierwszym miejscu znalazła się Koalicja Obywatelska z 32,3% poparcia, wyprzedzając dotychczasowego lidera, Prawo i Sprawiedliwość, które uzyskało 30,7%. Trzecia jest Konfederacja z 13,8%, a czwarta Lewica z 6,8%. Spośród partii poniżej progu wyborczego wzrost notuje Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z 4,5%, PSL ma 3,8%, Partia Razem 1,2%, a Polska 2051%. Niepewnych wyborców jest 5,9%. Profesor Antoni Dudek wskazuje, że główne partie są stabilne w okolicach 30%, idą łeb w łeb, a prawdziwa walka toczy się poza podium o przekroczenie progu wyborczego. Gdyby wybory odbyły się w najbliższą niedzielę, KO zdobyłaby 189 mandatów, PiS 178, Konfederacja 69, a Lewica 24, co oznacza, że KO z Lewicą miałyby 113 miejsc mniej niż potrzebne do większości, a PiS z Konfederacją 247, co pokazuje, że koalicja PiS-Konfederacja byłaby jedyną stabilną większością, choć konflikt między prezesem Kaczyńskim a Konfederacją, zwłaszcza Sławomirem Mentzenem, może utrudnić porozumienie. Ekspert podkreśla też, że Konfederacja utrzymuje się stabilnie jako trzecia siła, a poparcie dla partii Grzegorza Brauna wzmacnia prawicowy układ w Polsce, co wskazuje, że nastroje polityczne są obecnie wyraźnie stabilne i walka o sejmowe progi pozostaje kluczowa w kolejnych miesiącach. Kaczyński. PAP dezinformuje, Trumpa źle przedstawiono. Prezes PiS Jarosław Kaczyński skrytykował Państwową Agencję Prasową, którą określił jako nielegalnie przejętą przez obecną władzę i działającą w sposób patologiczny.
Powodem jest przekazanie informacji, że prezydent Donald Trump w wywiadzie dla Fox News miał obiecać pomoc Polsce po zakończeniu wojny, choć w rzeczywistości mówił o Ukrainie. To skandal. Mogło bardzo zaniepokoić opinię publiczną i to kompletna nieprawda, podkreślił Kaczyński. Według niego działania PAP pogłębiają chaos informacyjny i podważają dobre relacje między Pałacem Prezydenckim Karola Nawrockiego a Trumpem, pokazując, że władza stara się niszczyć osiągnięcia Polski na arenie międzynarodowej. Prezes PiS ocenił, że obecny rząd, pod wpływami zagranicznymi, działa manipulacyjnie i w sposób sprzeczny z zasadami przyzwoitego dziennikarstwa. Kaczyński odniósł się także do deklaracji premiera Donalda Tuska i zaprezentowanych czterech filarów rządu z 58 priorytetami, uznając zajmowanie się tymi planami za troszkę jałowe, bo według niego większość z obietnic i tak nie zostanie zrealizowana. Ocenił, że obecny rząd nie działa w duchu demokracji, opierając mechanizm władzy na manipulacji i oszukiwaniu społeczeństwa. Szef klubu PiS Mariusz Błaszczak zapowiedział złożenie wniosku o dodatkowe posiedzenie Komisji Sprawiedliwości, by zająć się łamaniem prawa przez ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, a poseł Marcin Warchoł dodał, że szef MS zapisał się w historii jako postać tragiczna, służąca politycznym interesom Tuska zamiast Polsce. Żukowska krytykuje Tuska. Premier nie przedstawił priorytetów rządu. Rząd Donalda Tuska nie zrealizował większości z obiecanych 100 konkretnych działań na 100 dni swoich rządów. Tymczasem dziś minister do spraw nadzoru nad wdrażaniem polityki rządu Maciej Berek przedstawił ogólnikowo 58 priorytetów. Wcześniej zapowiadał je rzecznik rządu Adam Szłapka. Fakt, że priorytety rządu nie zostały przedstawione osobiście przez premiera, skrytykowała Anna Maria Żukowska, przewodnicząca klubu parlamentarnego Nowej Lewicy. Jednak jest to osobliwe w skali świata, że priorytetów rządu nie przedstawia premier tego rządu, tylko rzecznik prasowy wraz z oberministrem, zauważyła Żukowska. Podobnie komentował Radosław Fogiel z PiS. Pan premier nawet nie pofatygował się, żeby osobiście przedstawić te priorytety, takie one ważne. Wiadomo, piąteczek, więc już weekend. Krytyka wskazuje, że brak osobistego zaangażowania premiera w prezentację kluczowych planów rządu może odbijać się na wiarygodności i postrzeganiu wagi zapowiadanych inicjatyw. Eksperci i politycy podkreślają, że prezentacja priorytetów przez ministra lub rzecznika zamiast premiera to rzadkość w skali światowej i może sugerować słabsze przywództwo w kluczowych kwestiach. Zwraca się uwagę, że taki sposób komunikacji rządu może utrudniać budowanie zaufania społecznego i jasnego przekazu politycznego, a także osłabia pozycję premiera w oczach opinii publicznej, zwłaszcza wobec mediów i politycznych rywali. Senyszyn i Tyszkiewicz wchodzą do gry. Nowe partie atakują Sejm. Na polskiej scenie politycznej pojawiają się nowe inicjatywy. Swoje partie rejestrują Joanna Senyszyn i Wabim Tyszkiewicz. Politycy liczą, że świeże ugrupowania przyciągną wyborców rozczarowanych dotychczasowymi koalicjami. Moim celem jest wprowadzenie do Sejmu przynajmniej 50 posłanek i posłów, mówi Joanna Senyszyn, profesor nauk ekonomicznych, była posłanka i europosłanka, kandydatka na prezydenta w ostatnich wyborach, od lat związana z SLD. Jej nowa partia, Nowa Fala profesor Senyszyn, ma już logo i wniosek o rejestrację w sądzie, poparty przez ponad 1000 osób.
Wybory prezydenckie pokazały, że Platforma Obywatelska z koalicjantami nie zatrzyma marszu PiS do władzy za 2 lata. Potrzebna jest nowa siła, na którą wyborcy będą mogli głosować z przyjemnością, dodaje Senyszyn. Nie jest to jedyna nowa inicjatywa. Swoją partię Nowa Polska rejestrują senatorowie z koła Niezależni i Samorządni, m.in. Wabim Tyszkiewicz, Andrzej Dziuba i Zygmunt Frankiewicz, a także burmistrzowie i prezydenci miast. Tyszkiewicz złożył wniosek o rejestrację 10 września. O stworzeniu partii odpowiadającej na głosy środowisk samorządowych i przedsiębiorców myśleliśmy od dawna. Inaczej temu miał służyć ruch samorządowy Tak dla Polski, wyjaśnia senator. Obie inicjatywy pokazują, że w polskiej polityce rośnie potrzeba alternatyw wobec dużych partii, a walka o mandat w Sejmie w nadchodzących wyborach może przybrać nowy, zaskakujący wymiar. Tusk broni PAP. Internautom opadły szczęki. Państwowa Agencja Prasowa w likwidacji skompromitowała się, dezinformując Polaków w sprawie wypowiedzi prezydenta USA Donalda Trumpa dla Fox News. PAP twierdziła, że Trump obiecał pomoc lotniczą Polsce dopiero po zakończeniu wojny, podczas gdy z kontekstu wynikało, że chodziło raczej o Ukrainę. Teraz do sprawy odniósł się Donald Tusk, który w żaden sposób nie skrytykował państwowej agencji, a jego wpis można odczytać jako jej obronę. Niezależnie od interpretacji słów prezydenta Trumpa pragnę przypomnieć, że dodatkową pomoc po ataku dronów dla Polski zadeklarowały Francja, Wielka Brytania, USA, Niemcy, Holandia, Szwecja, Norwegia, Czechy, Portugalia, Włochy, napisał na platformie X wpis, wywołał falę komentarzy. Z języka tuskiego na polski. Będę was, moja PAP, bronił, jak niepodległości, dopóki jesteście w Platformie. I was, dzbany powielające fałszywy przekaz, także. Dezinformacja level hard, podkreślił Krzysztof Feusette, publicysta sieci. Maciej Wilk, prezes Stowarzyszenia Tak dla CPK, dodał, nikt do tej pory nie poniósł odpowiedzialności za szerzenie prokremlowskiej propagandy kanałami PAP. Internauci nie kryli oburzenia. Jakiej do cholery interpretacji? PAP zmienia treść słów Trumpa, a to dywersja, która służy Moskwie. Pisała Magda Trzaskowska. Panie premierze, może zamiast listy sojuszników warto zacząć od rzetelnych informacji we własnej agencji prasowej. Zasugerował Sebastian Mejc. Interpretacji. Wypowiedź nadpisano, błędnie przetłumaczono i masowo kolportowano przez wasz rząd i sprzyjające mu środowisko. Te dywagacje powinien był pan zgasić w zarodku, podkreślił Bartosz Bocheńczak, sekretarz Nowej Nadziei. Fala zatruć w indonezyjskich szkołach. Rząd przeprasza. Ponad 800 uczniów w Indonezji zatruło się darmowymi posiłkami szkolnymi sponsorowanymi przez rząd, a od początku 25 roku zatrucia dotknęły już ponad 4000 dzieci. Największe ognisko miało miejsce w prowincji Jawa Zachodnia, gdzie 5 szkół w regionie Garut podało kurczaka z ryżem, a 569 dzieci doznało nudności i wymiotów. 10 uczniów nadal pozostaje w szpitalu, pozostali wyzdrowieli. Samorząd zapowiedział wzmożone kontrole nad placówkami odpowiedzialnymi za dystrybucję posiłków, które wciąż będą wydawane, tymczasowo zastąpiono je chlebem, mlekiem, gotowanymi jajkami i owocami.
W tym samym tygodniu fala zatruć dotarła też na wyspy Banggai w prowincji Celebes Środkowy, gdzie zachorowało 277 uczniów. Tam dystrybucję posiłków wstrzymano czasowo. Rzecznik prezydenta Prasetyo Hadi zapewnił, że rząd przeprasza za powtarzające się w kilku regionach przypadki, które nie były zamierzone i nie spełniły oczekiwań. Program darmowych posiłków obejmuje ponad 20 milionów beneficjentów, a jego budżet wynosi 171 bilionów rupii, czyli 10 miliardów 32 miliony dolarów. Korea Północna testuje drony bojowe. Sąsiad w panice. Kim Jong-un osobiście nadzorował testy nowej serii północnokoreańskich dronów szturmowych Kumsong, które mają stać się głównym orężem armii. Dyktator podkreślił też konieczność szybkiego rozwoju sztucznej inteligencji i masowej produkcji nowoczesnych systemów wojskowych. Zdjęcia opublikowane przez KNA pokazują drony niszczące cele, a Kim wyraził wielką satysfakcję z ich skuteczności. Eksperci ostrzegają, że niskokosztowe, wysoce efektywne drony stanowią rosnące zagrożenie, zwłaszcza że Pjongjang zacieśnia współpracę wojskową z Rosją, wysyła broń i żołnierzy wspierających Moskwę w wojnie przeciwko Ukrainie, a w zamian otrzymuje pieniądze i technologie. Lim Eul-chul z południowo-koreańskiego Kyungnam University podkreśla, że rozwój sztucznej inteligencji pozwala dronom działać nawet przy zagłuszaniu GPS i komunikacji, a postęp nabrał tempa od 2024 roku dzięki transferom technologii z Rosji i doświadczeniu zdobytemu na Ukrainie. Hong Min z Koreańskiego Instytutu Zjednoczenia Narodowego w Seulu przyznaje, że drony budzą niepokój, bo są tanie, skuteczne i zwiększają potencjał militarnego mocarstwa Korei Północnej. Według niemieckiej fundacji imienia Friedricha Naumanna od 23 roku Pjongjang wysłał do Rosji broń wartą co najmniej 5 miliardów 600 milionów dolarów i około 15 tysięcy żołnierzy. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.